Cześć! Witajcie na kanale Not Only High Heels. Dziś testujemy klasyczne kobiece szpilki od Guess. Zaglądamy do pudełka. Wzór i faktura typowe dla marki Guess, chociaż częściej spotykane w torebkach niż na butach. Połyskujący obcas około 9,5 cm. Logo marki w środku, z tyłu oraz na podeszwie. Szpilka jest dość wysoka, ale buty wyglądają na stabilne. Z informacji od producenta. Cholewka wykonana z sztucznej skóry, wnętrze i wkładka syntetyk, a podeszwa tworzywo. O, na podeszwie są też antypoślizgowe paseczki. Zobaczmy, jak prezentują się na nodze. Te buty są zaskakująco wygodne, jak na taką wysokość obcasa. Dobrze wyważone, stabilne i fajnie trzymają stopę. A do tego wyglądają obłędnie. Sprawdzą się wszędzie tam, gdzie chcesz wyglądać szykownie i nadal czuć się pewnie. Link do tych butów znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie znać, jakie buty chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Do usłyszenia!